Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na kanale Matma i Kropka. Dzisiaj zajmiemy się przygotowaniem do poprawy matury w 2022 roku, zwracając szczególną uwagę na zadania otwarte. Zapraszam. Pierwszą rzeczą, do której musimy się odwołać, jest funkcja kwadratowa. Jest to screen z tablic matematycznych zawierający wszystkie wzory odnośnie funkcji kwadratowej, które będziecie mieli dostępne. Wzory te są użyteczne przy rozwiązywaniu dwóch typów zadań otwartych, które regularnie pojawiają się na maturze. Pierwszym przykładem takiego zadania są równania wyższego stopnia, którymi się dzisiaj zajmiemy.
A więc pierwszy element, który rzuca się w oczy, jest to ułamek. Jeśli jest ułamek z x pod kreską ułamkową, czyli x w mianowniku, istotną kwestią, którą musimy zrobić, jest założenie. Tak? Czyli pierwsza rzecz, którą robimy, jest założenie. Ponieważ w matematyce nie wolno dzielić przez 0, to zestawiamy ten zapis, czyli 3x minus 2 z zerem. I piszemy sobie, że absolutnie nie może to być 0. I rozwiązujemy równanie pierwszego stopnia. Czyli równanie polega na tym, że x zostają na jednej stronie, a liczby na drugiej. A więc musimy sobie przenieść minus dwójkę na drugą stronę. Tak więc będziemy mieli 3x równa się 2. Tak, bo zmienimy znak na przeciwny. Minus 2 na przeciwny znak, czyli plus 2. I teraz chcemy mieć jednego x, a więc dzielimy przez to, co nam przeszkadza przy x. Tak, ponieważ mamy 3 razy x, to działaniem przeciwnym do mnożenia jest dzielenie, a więc dzielimy przez 3. I teraz 3x dzielone na 3 to sam x, natomiast 2 dzielone na 3 to 2 trzecie. A więc x absolutnie nie może być 2 trzecie. Kiedy już zapiszemy sobie, czym nie może być x, zaczynamy się zastanawiać, co będzie naszym rozwiązaniem. Tego typu zadanie bardzo łatwo zrobić proporcją, czyli przepisujemy sobie ułamek 3x plus 2 dzielone przez 3x minus 2. Natomiast z prawej strony tworzymy sobie ten ułamek sztucznie, czyli 4 minus x dzielone przez 1, tak? Bo 4 minus x podzielone przez 1 to jest dalej to samo. I teraz, jeśli mamy już taki zapis, wymnażamy sobie to na krzyż, czyli na takiego x. Czyli jedno ramię razy drugie ramię. A więc 3x plus 2 razy 1 oczywiście równa się 4 minus x razy 3x minus 2. Zapisałem sobie to w nawiasach, te wartości, aby absolutnie nic nie zgubić i żeby możliwe było łatwe ich przemnożenie. A więc 1 razy 3x to 3x, 1 razy 2 to 2 i to się równa. Teraz, jak mamy dwa nawiasy połączone mnożeniem, musimy przemnożyć każdy element razy każdy, czyli 4 razy 3x, 4 razy minus 2, minus x razy 3x i minus x razy minus 2. Tak? Każdy razy każdy. I najlepiej zachować porządek, żeby się nie pogubić. Czyli 4 razy 3x, czyli 12x. 4 razy minus 2 to minus 8. Minus x razy 3x to będzie minus 3x, ale do kwadratu, tak? Ponieważ x razy x daje x kwadrat. I minus x razy minus 2 daje plus 2x, tak? Bo minus i minus daje plus. I popatrzcie, co się wydarzyło. Znowu w naszym działaniu pojawił się x kwadratem. A więc znana już mechanika z poprzednich zadań. Wszystko przenosimy na jedną stronę. Tak? No w tym wypadku łatwiej przenieść na prawą stronę, ze względu na to, że jest tam więcej elementów. Czyli przenosimy sobie 3x, zmieniając znak, i przenosimy sobie dwójkę, również zmieniając przy niej znak. A więc zostanie nam 0 i będzie 12x minus 8 minus 3x kwadrat, dodać 2x, odjąć 3x, tak, to już jest te przeniesione 3x z drugiej strony z przeciwnym znakiem, odjąć 2. I znowu musimy uporządkować, czyli 0 równa się. Pierwszy element to jest minus 3x kwadrat, tak, bo x kwadrat już nigdzie więcej nie występuje, więc minus 3x kwadrat. I szukamy dalej. Z x-ami 12x, 2x minus 3x. Czyli to będzie plus 11x. A właściwie nawet dobrze. I teraz tak, minus 8 jest jako liczba i minus 2, czyli minus 10. Pojawiło nam się piękne równanie. Ja sobie zrobię trochę miejsca, żeby łatwiej mi było pisać. I za chwilę wrócimy do zadania.
Tak, to było równe 0. Tak, 0 mogę przenieść sobie na drugą stronę z równa się, jeśli będę potrzebował. I teraz mamy równanie kwadratowe, a więc znowu sprawdzamy sobie w tablicach, jak to wygląda. Pamiętamy o delcie i ją obliczamy, czyli delta i liczymy. Znowu a jest równe minus 3, b jest równe 11, natomiast c jest równe minus 10. Tak więc delta równa się 11 do kwadratu, czyli 121, minus 4 razy minus 3 razy minus 10. Używam sobie kalkulatora, żeby to pomnożyć, czyli 4 razy 3, 12 razy 10, 120. Minus i minus daje plus, ale jeszcze minus z tej czwóreczki, tak? Czyli minus 4 było. Czyli finalnie mamy 3 minusy, a dwa minusy dają plus, ale plus i minus później daje minus. A więc mamy 121 minus 120, a więc delta jest 1. Delta większa od 0 oznacza, że znowu mamy dwa rozwiązania. Tak? I sobie na spokojnie obliczamy. Pierwiastek z delty w takim razie to jest 1 i naszymi rozwiązaniami będzie x1 równa się minus 11, tak, bo minus b, minus pierwiastek z delty dzielone przez 2a, czyli przez minus 3 razy 2, czyli minus 6. Minus 11 minus 1 to jest minus 12 przez minus 6, a więc minus przez minus daje nam plus, czyli 12 dzielone na 6 to 2. I obliczamy od razu x2, a więc minus 11 plus 1 przez minus 6 równa się. Minus 11 plus 1 to jest minus 10. Minus 10 dzielone przez minus 6 to jest minus 10 przez minus 6, czyli minus przez minus daje nam plus, czyli będzie to 10 szóstych. Ale możemy obie liczby podzielić przez 2 i naszym rozwiązaniem będzie 5 trzecich. I teraz bardzo istotny krok. Musimy spojrzeć, czy nasze rozwiązania, czyli dwójka i 5 trzecich, są inne niż ten x, który wyrzuciliśmy. W tym wypadku tak jest, tak? Ponieważ dwójka jest inna niż 2 trzecie i 5 trzecich to też nie jest 2 trzecie, a więc mamy dwa rozwiązania, które należy wpisać w odpowiedź.
Tak? Popatrzcie, jak bardzo użyteczna jest funkcja kwadratowa na maturze. Już jest czwarte zadanie, w którym się pojawiła. A teraz patrzmy dalej, co się dzieje. 2020 rok. Mamy równanie znowu z mnożeniem, tak? I teraz, kiedy wynik mnożenia będzie równy 0? Wynik mnożenia jest równy 0 wtedy, kiedy jeden z elementów jest zerem, tak? A więc musimy sobie sprawdzić, kiedy te mnożenie będzie równe 0, albo kiedy to mnożenie będzie równe 0. I teraz, kiedy x kwadrat minus 1 będzie równe 0? Mamy dwie możliwości, żeby to policzyć. Pierwsze jest sięgnięcie do tablic i policzenie sobie delty, gdzie element drugi, czyli b, który tutaj nie występuje, tak, bo nie ma x, jest równy 0, a więc a równa się 1, b równa się 0, a c równa się minus 1. I obliczamy sobie na spokojnie deltę. 0 do kwadratu to 0, minus 4 razy ac, czyli 4 razy 1 razy minus 1. Delta więc jest równa 4 razy 1, minus 4 razy 1 to minus 4, minus 4 razy minus 1 to 4. Tak? A więc pierwiastek z delty będzie to 2. I teraz znowu musimy obliczyć x1 i x2. Minus b minus pierwiastek z delty przez 2a. Znowu pojawia się dokładnie to samo zadanie, które było wcześniej. A więc minus b, czyli minus 0, no to minus 0, minus pierwiastek z delty, a więc minus 2 przez 2 razy 1, tak? Bo a jest 1, czyli minus 2 przez 2 jest to minus 1. Natomiast dla x2 0 plus pierwiastek z delty, czyli 0 plus 2 to 2 i 2 dzielone na 2 to 1. Mamy już dwa rozwiązania, jedynkę i minus jedynkę. A teraz patrzymy na drugi nawias. Tutaj również możemy posłużyć się deltą, ale ja chciałbym Wam pokazać trochę szybszą metodę.
Możemy sobie popatrzeć i zobaczyć, co się powtarza w każdym elemencie. Tak, mamy x kwadrat minus 2x. A więc x jest w każdym elemencie, a więc możemy sobie wyłączyć x przed nawias. X, co razy x daje nam x kwadrat? No x, czyli x razy x daje x kwadrat. Super, przepisujemy sobie znak. Co razy x daje nam 2x? No 2. I znowu doszliśmy do postaci mnożenia. A więc kiedy będzie to wynik tego działania zerem? Wtedy, kiedy albo x będzie zerem, tak, bo 0 razy cokolwiek daje nam 0, albo też x minus 2 będzie zerem. Tak? A więc x minus 2 równa się 0. Przenosimy sobie 2 na prawą stronę, czyli zmieniając oczywiście znak z minusa na plus, czyli x równa się 2. I mamy cztery rozwiązania, które wpisujemy w odpowiedź, czyli minus 1, 1, 0 i 2. I znowu pojawiło się równanie kwadratowe. Także jestem pewien, że dasz radę zrobić te zadania. I przejdźmy dalej. Znowu mamy dwa nawiasy i znowu występuje między nimi mnożenie, tak? Jak nie ma jakiegoś działania zapisanego w matematyce, to jest to mnożenie. A więc znowu musimy wykminić, kiedy pierwszy nawias będzie równy 0, a kiedy drugi. X do trzeciej minus 8 równa się 0. No pierwszy nawias wygląda groźnie. Ale zastanówmy się, jaka liczba podniesiona do potęgi trzeciej da nam 8, tak? Ponieważ 8 minus 8 równa się 0. Zastanówmy się, czy będzie to 1 do trzeciej? No nie, 1 razy 1 razy 1 daje 1. Może to będzie więc 2. 2 razy 2 razy 2. Czyli 2 razy 2, 4 razy 2, 8. No i mamy rozwiązanie. X po prostu równa się 2. Oczywiście możemy to próbować zrobić na kalkulatorze, tak? Będzie też spokojnie, łatwo. Tym bardziej, że jak mamy równania z x do potęgi trzeciej, na maturze podstawowej te liczby są naprawdę stosunkowo niewielkie. Także jesteście w stanie na spokojnie to metodą prób i błędów znaleźć. Natomiast drugi nawias znowu wygląda jak funkcja kwadratowa, tak? Mamy x kwadrat minus 4x minus 5. A więc funkcja kwadratowa powróciła znowu. A jest równe 1, b jest równe minus 4 i c jest równe minus 5.
A więc znowu patrzymy sobie do tablic, jeśli jeszcze nie pamiętamy wzoru na deltę. A jeśli pamiętamy albo po prostu jesteśmy w stresie, upewniamy się, że znamy go dobrze, żeby się nie popełnić głupiego błędu i nie stracić tych cennych 2 punktów. I liczymy sobie deltę. Tak, b kwadrat minus 4ac. A więc b do kwadratu to jest minus 4 do kwadratu. Minus 4 razy 1 razy minus 5. A więc delta jest równa. Minus 4 do kwadratu to jest minus razy minus daje nam plus, czyli wynik będzie na plusie. 4 razy 4 to 16. I teraz 4 razy 1 razy 5. To jest 4 razy 1 4 razy 5 20. Ale mamy łącznie dwa minusy przed czwórką i przed piątką, czyli minus i minus daje plus. A więc plus 20. Czyli delta to łącznie 36. Tak. Pierwiastek więc z delty jest szósteczką. Delta jest większa oczywiście od zera. Znowu mamy dwa rozwiązania i liczymy sobie x1 i x2. Minus b to jest minus minus 4, czyli po prostu 4. Minus 6 dzielone przez 2 razy a, czyli 2. I 4 minus 6 to minus 2, minus 2 przez 2 równa się minus 1. Natomiast x2, 4, zmieniamy znak na przeciwny, czyli 6, 4 dodać 6 przez 2, czyli 4 plus 6, 10 na 2, 5. Nie było żadnych założeń, a więc mamy rozwiązania minus 1, 5 i 2. Tak, mamy trzy możliwości, dla których to się wyzeruje.
Obejrzałeś już zadania tego typu z matur z zeszłych lat. Teraz nadszedł czas na to, żebyś sprawdził, czy zrozumiałeś i czy umiesz je wykonać poprawnie. Czas na trening. Powodzenia!